Przy relikwiach świętego Andrzeja Boboli w jego Sanktuarium Narodowym w Warszawie w dniach od 7 do 16 grudnia tego roku będzie odmawiana i transmitowana online ogólnopolska nowenna w czasie pandemii, objęta patronatem Konferencji Episkopatu Polski. Ten święty patron naszej ojczyzny sam przeżył epidemię w Wilnie, pomagając duchowo i materialnie chorym. Jego też wstawiennictwo uchroniło miasto Pińsk od epidemii. Zachęcam więc wszystkich do przyłączenia się do nowenny o rychłe zakończenie pandemii w Polsce i na świecie. Ponieważ zaś święty Andrzej jest również patronem jedności, prośmy go o zgodę w naszej ojczyźnie, abyśmy zaczęli patrzeć na siebie z większą życzliwością. Święty Andrzeju Bobolo, oręduj za nami u Boga.